Dawajcie, zrobimy szybką aktualizację Bitcoina. Słuchajcie, mówiłem Wam wcześniej, że nie do końca rozumiem o tej struktury, o tej tutaj, no nie, tego spadku. Więc co jeżeli my nie będziemy próbować to wszystko rozbić na jakieś tam lokalne podfale, a będziemy traktowali cały ten spadek jako właśnie pierwszą falę po prostu przekątnej. To by wyglądało całkiem ładnie. No i tak jak mówię, to akurat nam by się zgrywało z tym, że wiecie, taka jest rozpierducha, bo z reguły tak jest, że my idziemy, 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 nie wiadomo jak do góry i później pojawia się 2, 3, 4, 5 i będziemy mieli wtedy już ładny impuls, a wiadomo, że ta jedynka musi być największą. No, ta sama historia jest teraz tutaj, załóżmy o cały ten tutaj spadek był naszą falą pierwszą i my teraz realizujemy 2, 3, 4 i brakuje nam fali piątej. Zobaczcie, jeżeli to wypali i my zaraz narysujemy to odreagowania, to ja będę przechodził na to obliczenie właśnie i będę się trzymał tego, że my dostaliśmy z wami falę A albo 1, więc dalej korekta i no dalej wiadomo, ta korekta będzie falą 2 albo B i w dół przynajmniej C, a jeżeli będziemy realizować większy, głębszy spadek, który będzie potwierdzeniem tego, że to już jest globalna zmiana trendu, to będziemy realizować 3, 4 oraz 5. Ja uważam, że na korekcie ABC wszystko powinno się skończyć i tu akurat będzie ta korekta w strukturze fali 4. O ten tutaj spadek, ta korekta i ten właśnie jeszcze jeden spadek, mniej więcej do poziomu, nie wiem, 106 powiedzmy, i my zrobimy akurat retest tego wierzchołka naszej fali pierwszej, tak, to o czym mówiliśmy z wami wcześniej. I tak oto wszystko mogłoby wyglądać według mnie i będziemy mieli, tak jak mówię, o taki impuls, powiedzmy jakaś taka korekta i później jeszcze jedno zejście. I będziemy mieli korektę ABC i później to jeszcze jedno wejście do góry. Oczywiście, że jeżeli na korekcie ABC wszystko się skończy. Negacja tego obliczenia i oczywiście, że to akurat będzie wskaźnikiem tego, że my pójdziemy dużo niżej, o ten tutaj większy impuls w dół. Dopóki tego impulsu nie ma, będę się trzymał tego, że w dół będzie się realizować tylko i wyłącznie korekta. Dobrze, no i teraz zobaczcie, jeżeli chodzi o tą lokalną strukturę, to oczywiście, że brakuje nam jeszcze jednej nóżki i później musi nastąpić to odreagowanie. Mniej więcej tak to wszystko by u nas wtedy wyglądało. Już tutaj Wam to wszystko rozrysowałem. No i teraz zobaczcie, jeżeli następuje ta reakcja i my faktycznie będziemy mieli ten większy wzrost, załóżmy tam, nie wiem, odskoczymy z powrotem do poziomu, tak na oko teraz mówię, 118, tak? Weźmiemy sobie FIBO, naciągniemy FIBO na cały ten tutaj spadek i my widzimy strefę w okolicach 118, 119 ewentualnie, prawda? I tutaj właśnie w tych okolicach można będzie spokojnie sobie co? Dokładnie otwierać pozycję short ze stop lossem za impuls, licząc na to, że to jest tylko i wyłącznie korekta. No i tak jak mówię, później kontynuacja tego spadku. I вот, słuchajcie, tak będzie wyglądać nasz scenariusz bardziej średnioterminowy, jeżeli wypali teraz klin w strukturze naszej fali pierwszej. Mi wszystko się podoba, później de facto co musimy obserwować z wami? Czy o ten wzrost jest trójką? Jeżeli to jest trójka na bank, to jest zwykła korekta. Coś w tym stylu, co mieliśmy teraz właśnie na altcoinach, czyli zobaczcie, my dostaliśmy do góry właśnie impuls, prawda?
Ot na przykładzie monetki AAVE. My dostaliśmy do góry o taki o impuls i widzicie, w dół jest zwykła trójka, prawda? Dlatego my próbowaliśmy wejścia z wami tutaj. Ta sama historia jest teraz właśnie na Bitcoinie, tyle że impuls tworzy się w dół, prawda? I później my musimy narysować tylko i wyłącznie zwykłą trójkę, żeby nie było od właśnie takiej piątki, prawda, do góry. Ta piątka będzie wskaźnikiem tego, że my pójdziemy z wami jeszcze wyżej. A jeżeli do góry narysujemy zwykłą korektę, idealnie byłoby, wiecie co narysować. O taki impuls i załóżmy jakiś taki trójkąt w strukturze fali B. Trójkąt występuje zawsze jako fala przedostatnia, więc na bank to jest tylko i wyłącznie korekta i później ten tutaj spadek. Tak jak mówię, będziemy później obserwować, będziemy później analizować tą lokalną strukturę. Pytanie jest teraz, czy my narysujemy to odreagowanie. Jeżeli tak, tak jak mówię, no tutaj jest konkretny scenariusz, którego ja bym się trzymał, no i mi się wydaje, że jakby no inaczej tego na falę po prostu się nie da rozbić, bo tutaj jest turbo rozpierducha, no i jakby analizować od tej tutaj lokalnej struktury, ja szczerze mówiąc nawet nie widzę sensu. A jeżeli chodzi o impuls spadkowy, no to tak, to już wtedy wygląda całkiem ładnie i załóżmy, jeżeli o cały ten tutaj spadek my będziemy traktowali jako falę pierwszą i później 2, 3, 4, 5, to czemu nie, to wszystko będzie wyglądać całkiem, całkiem. No i dawajcie tak, weźmiemy sobie tutaj mierzenie, zrobimy, tutaj jest trójka, tutaj jest czwórka i my nie możemy spadać do poziomu 110 800. Tutaj znajduje się poziom negacji dla tej przekątnej, którą teraz właśnie Wam rysuję, no nie? Dobra, więc słuchajcie, mam taki pomysł z tym Bitcoinem. Zobaczymy, co z tego będzie, czy faktycznie nastąpi to odreagowanie. Jeżeli tak, to ja będę się orientował na tą tutaj strefę, mniej więcej do, no powiedzmy, września. My możemy realizować tą tutaj korektę. No i co? I później właśnie na początku września my realizujemy o ten tutaj jeszcze jeden impuls w dół i będziemy się opierali później na tą tutaj strefę. Tutaj musi nastąpić odreagowanie, jeżeli my planujemy oczywiście, że rosnąć. Tyle, słuchajcie. Więc tak wygląda lokalnie Bitcoin. Obserwuję ten klin, no nie? Dalej nie jestem w stanie pojąć o tej lokalnej struktury, ale tak jak mówię, jeżeli będziemy traktowali to po prostu jako falę pierwszą, to w takim razie czemu nie? 2, 3, 4, 5 i to odreagowanie. No ta struktura już mi się podoba bardziej, więc będę obserwował właśnie przekątną i tak jak mówię, w takim razie brakuje nam jeszcze jednej nóżki i musi nastąpić to odreagowanie. I teraz najciekawsze. Ja Wam podawałem wcześniej altcoiny, prawda? I mówiliśmy z Wami o tym, że my de facto czekamy teraz na Bitcoin. Jeżeli Bitcoin ruszy i my narysujemy jakąś taką większą reakcję, prawda, na Bitcoinie przede wszystkim, bo widzicie, Bitcoin cały czas spada. A jeżeli my narysujemy większe odreagowanie i załóżmy Bitcoin wróci do poziomu tam, nie wiem, 115 nawet, ja już nie mówię o tym, że może być wzrost nawet do poziomu 118-19, tutaj znajduje się poziom 0,5 FIBO oraz 61,8, to jest ta strefa, która nas z wami interesuje, prawda? Nawet jeżeli będzie taki, wiecie, reagowanie na 3-4%, to my de facto już będziemy mieli z wami całkiem fajny wzrost, co spowoduje to, że alty pójdą jeszcze wyżej, tak mi się wydaje. Więc dawajcie my sobie zobaczymy, jak wyglądają nasze altcoiny. Widzicie? My stoimy mniej więcej w tym samym miejscu. Jest jakaś taka trendlinia. Możemy sobie taką trendlinię naciągnąć tutaj. No i zobaczcie. Dopóki my jesteśmy powyżej tego tutaj poziomu, wszystko jest w porządku. I widzicie, altcoiny ogólnie całkiem dobrze się czują, bo Bitcoin można powiedzieć, że cały czas spada, tak? Wiadomo, że to jakiś tam pomalutku, bardzo wolny spadek, to nie ma czegoś takiego, że my dostaliśmy taką jedną świeczkę przynajmniej na 5%, tak? Wiadomo, powoli, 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 ale my idziemy niżej. A teraz zobaczcie, jak fajnie się czują altcoiny. I o ten tutaj ruch boczny oczywiście, że wygląda bardziej jako taka, wiecie, konsolidacja przed właśnie przybicią na przykład tej trendlinii, prawda? No i co teraz? Teraz de facto my czekamy z wami na Bitcoin. Jeżeli Bitcoin odskoczy i ta teoria, którą wam pokazywałem przed chwilą, faktycznie wypali, my realizujemy ten scenariusz, to mi się wydaje, że tutaj będzie całkiem fajny strzał, na przykład na monetce ATOM. I później wiecie, Bitcoin załóżmy odreagowanie rysuje do góry na mniej więcej 5%, co oczywiście że da możliwość altcoinom rosnąć na 5, może 10, może 15%, tak? Wszystko będzie zależało od tego, co będzie dokładnie się działo u nas na dominacji Bitcoina. Na razie dominacja pomalutku spada, co oczywiście, że bardzo nam odpowiada. No i co teraz? I teraz właśnie fajnie byłoby o ten tutaj strzał zobaczyć. Jeżeli my narysujemy ten wzrost, to tak jak mówię, na tym wzroście będziemy powoli realizować swoją pozycję i będziemy ogólnie się trzymali tego, że my możemy narysować nawet wzrost powyżej poziomu 4,9. Tutaj jest płaski poziom na monetce ATOM i właśnie ten tutaj większy wzrost fajnie byłoby zobaczyć. Załóżmy jakaś jedynka, dwójka, tak powoli to się realizuje. Bitcoin narysuje odreagowanie, wszystko pójdzie do góry i altcoiny polecą do góry jeszcze bardziej, realizując właśnie falę trzecią. Tak jak to było u nas tutaj na przykład, no nie? I my narysujemy ten tutaj taki większy strzał i później 3, 4 oraz 5. Ta struktura mi się podoba, szczerze mówiąc, najbardziej. No i kluczowym jest nie spadać tutaj, tak jak mówię, poniżej tego naszego wejścia, no nie? Przeanalizujemy sobie jeszcze DOT. Struktura jest według mnie identyczna. Też mamy jakąś taką trendlinię, też mamy jakiś tam spadek. No i właśnie jest reakcja i my idziemy teraz w bok. No kurde, bardzo istotnym jest nie spadać właśnie poniżej tego poprzedniego lokalnego dołka, no nie, bo ewentualnie będziemy musieli przechodzić wtedy na jakąś inną strukturę. Zaraz wam pokażę. Ewentualnie tutaj była nasza fala 3. Dobra, od na przykład taki klin może wypali wtedy. On taki o. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. My narysujemy później to właśnie odreagowanie i później razem z Bitcoinem kontynuacja spadku, no nie? Więc DOT akurat w tym przypadku wygląda gorzej niż ATOM i oczywiście, że gorzej niż AAVE.
Ja mam jeszcze monetkę AAVE, która też na tą chwilę spada, no bo wiadomo, że Bitcoin teraz jakby ciągnie altcoiny za sobą w dół, ale widzicie, jakieś takie nawet lokalne odreagowanie Bitcoina na 0,5%, nawet na procent niech to będzie, tak? No na AAVE już jest całkiem fajny wzrost i w ogóle na altcoiny jakby altcoiny bardzo fajnie reagują na to, no nie na takie lokalne odbicie nawet tego Bitcoina. Więc alty mi obiektywnie bardziej się podobają, no i tak jak mówię, wizualnie w dół mamy tak samo zwykłą trójkę, więc ja tylko i wyłącznie swój stop loss pociągam, no i tak jak mówię, całą resztę pozycji ja będę trzymać. Ja już pisałem Wam na grupie, że ja realizowałem około 45% swojej pozycji, no i spokojnie będę sobie teraz czekać na kolejne take profity, które też Wam na grupie pokazywałem, no nie? Ewentualnie jeszcze dla monetki ATOM rozpiszę take profity. No i co? No i tyle. Jakby de facto jeżeli Bitcoin zaraz odskoczy, to my możemy z Wami rozszerzyć na przykład tą, nawet jeżeli to jest klin globalny i my pójdziemy z Wami dużo niżej, my możemy to rozszerzyć na przykład do takiej trójki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, fala A, A, B, C korekta, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I na przykład nasza fala 5 w tej przekątnej, ona będzie właśnie taka bardziej rozszerzona. To oczywiście, że już wygląda troszkę gorzej, ale jakby przekątna też może chodzić trójkami, nic złego w tym nie ma. Załóżmy, tutaj jest trójka w dół, tutaj też jest trójka w dół, no i teraz pytanie, czy tutaj do góry jest też trójka, no nie? Bo jeżeli tak, to czemu nie, też możemy sobie spokojnie to rozbić na przykład na takie właśnie, powiedzmy, ruch trójfalowy, no nie? Że każda ta lokalna podfala składa się z trójki. No, więc mi ogólnie tutaj wszystko się podoba. Pytanie jest teraz tylko, czy odskoczy Bitcoin. Jeżeli Bitcoin odskoczy, to my na altcoinach mi się wydaje, że zabierzemy kolejne 5-10% do góry. Na tym wzroście oczywiście, że będziemy swoje pozycje już realizować. Może nie wszystko, ale ja będę zamykać już większą część. Więc mi ogólnie wszystko się podoba. Ale ja rozumiem teraz to, że jeżeli Bitcoin realizuje impuls w dół, to my ogólnie pójdziemy niżej, tak? Czyli będzie jakieś tam odreagowanie, będzie jakaś tam korekta. Na tej korekcie postaramy się z Wami zarobić jeszcze więcej. I co dalej? Zobaczcie, jeżeli chodzi na przykład o XRP, ja bym chyba przechodził na obliczenia z podwójnym zygzagiem. Co to znaczy? Znaczy to, że my pójdziemy w kierunku 2,5. I tutaj właśnie w tych okolicach dopiero będzie jakieś takie większe wsparcie. Więc ja bym w takim razie zrobił takie mierzenie. Naciągamy FIBO tutaj, później odreagowanie. I my widzimy, że ta strefa znajduje się w okolicach 2,5 plus ja jeszcze się opieram na tą tutaj trend linię, no nie? Więc jeżeli Bitcoin faktycznie pójdzie w dół i my realizujemy z Wami zejście mniej więcej do poziomu 106, może nawet niżej, to my spokojnie na tych altach narysujemy to większe zejście i tak jak widać to jest 15% w dół, no spokojnie, spokojnie 15% w dół. Lokalnie oczywiście, że odreagowanie jakieś tam, no nie? Ewentualnie nawet my będziemy tworzyć trójkąt w strukturze fali X, też jest ok. Czyli dostaliśmy W i ta fala X będzie przyjmować kształt trójkąta. I później wyjście w dół z tego trójkąta rysujemy jeszcze jeden zygzak, prawda? To też będzie ok.
Całkiem ładna struktura. No i pamiętamy o tym, że skoro wyjście w dół jest z trójkąta, trójkąt występuje zawsze jako fala przedostatnia. A więc po tym spadku musi nastąpić to odreagowanie i my pójdziemy realizować naszą falę 5, tak samo jak na Bitcoinie. Też według mnie wygląda całkiem ok, tyle że tak jak mówię, pytanie jest teraz, czy Bitcoin odskoczy i czy my realizujemy tamtą korektę. Jeżeli tak, no to tak jak mówię, będziemy się trzymali tego obliczenia wszędzie. Czyli mniej więcej tak samo będzie wyglądać u nas każda monetka i można powiedzieć, że po tej korekcie my będziemy dopiero realizować ten tutaj większy wzrost. Czyli jeżeli chodzi na przykład o Litecoin, tak samo. My będziemy traktowali o cały ten tutaj wzrost jako właśnie nasz impuls. No i tutaj załóżmy dostaliśmy W, będzie jakieś takie odreagowanie, my później dostaniemy o ten tutaj większy spadek. I dopiero w okolicach stówki można będzie właśnie kupować z powrotem to, co my na tym wzroście realizowaliśmy w okolicach 100, podejrzewam, że 30 i chyba było w okolicach 105 jeszcze wyjście. Więc na tym wzroście my częściowo swoje pozycje realizowaliśmy i załóżmy to, co my tam, tą część, tak, którą my tutaj sprzedawaliśmy, można będzie odkupić taniej w okolicach stówki, nawet niżej. Więc tak bym ja wtedy rozrysował te wszystkie lokalne podfale. No i jeżeli Bitcoin pociągnie za sobą cały rynek później w dół, to no jakoś musimy połączyć jedno z drugim. I tak jak mówię, mi się wydaje, że to będzie to rozszerzenie, czyli załóżmy XRP do poziomu 2,5, może nawet niżej. Jeżeli chodzi o Litecoin do poziomu tam stówki, może nawet niżej. I dopiero w tych okolicach będziemy patrzeć, czy my spadamy trójką, czy jednak spadek jest impulsem. Jeżeli będzie zwykła trójka, tak jak mówię, później w takim razie odreagowanie i idziemy wyżej. I właśnie o ten tutaj wzrost, na tym wzroście musi być spadek dominacji Bitcoina. Bo u nas na przykład, jeżeli chodzi o Litecoin, jest tutaj płaski poziom, na którego my odskakujemy, tak? I fajnie byłoby konkretnie tą strefę przebić. No i oczywiście, że później będzie taki dosyć spory impuls i dopóki te dołki są coraz wyższe, wszystko mi się podoba, mi się wydaje, że to wygląda całkiem nieźle. No, więc ja będę tego obliczenia się trzymał. Tak jak mówię, jeżeli to pyknie, to no, ta struktura mi się podoba najbardziej. Można będzie oczywiście, że to później rozgrywać. Tak, zobaczymy, co u nas jeszcze tutaj na przykład się dzieje. Podobna struktura, można powiedzieć, że tak samo wygląda u nas INJ, podobnie do Litecoina, czyli na przykład jeżeli będziemy traktowali o cały ten tutaj wzrost jako właśnie ten impuls do góry, prawda, to my będziemy musieli skorygować to jakoś tam bardziej, prawda? Nie możemy jakby na tej trójce, którą mamy teraz, dawajcie, ja wam to pokażę lokalnie, no tutaj jakiś taki spadek, no nie? Na tym spadku nic się nie skończy oczywiście, że będziemy mieli większe, głębsze zajście, narysujemy jakiś tam, nie wiem, ruch jeszcze w dół na mniej więcej 15%, I ten spadek my musimy realizować według mnie, jak tylko Bitcoin poleci na swoje powiedzmy 105-106 tysięcy. W takim razie raz, 2, 3, 4, 5 traktujemy to jako co? Jako A albo 1. Tutaj ta korekta tego impulsu, prawda? I właśnie tutaj na tym spadku ze stop lossem za impuls wejście zabieramy tutaj falę C albo 3. Tutaj już zobaczymy, jak to będzie, ale w każdym razie ten tutaj spadek można będzie traktować jako 2 albo B i czekamy później na kontynuację wzrostu. No i jeżeli to wszystko się zgra, tak jak mówię, z tym spadkiem Bitcoina, czyli załóżmy teraz faktycznie realizuje się impuls w A albo 1, najlepiej żeby było w A oczywiście, że później 2 i C w dół, no to później tutaj my realizujemy ten tutaj większy spadek, mniej więcej tam 20-25% jeszcze możemy realizować, no i później właśnie to odreagowanie i większy wzrost. Bitcoin idzie na ATH, realizując swoją ostatnią falę 5. Jest jeszcze opcja z Turbo to the Moon, ale ja wątpię, ale w każdym razie to wszystko jest na grupie. Możecie sobie wpisać hashtag Bitcoin i zobaczyć, ja to wszystko Wam gdzieś tutaj pokazywałem. O tutaj jest takie obliczenie, gdzie my realizujemy 1, 2 i ten tutaj spadek będzie nie naszą falą 4, a tylko falą drugą, prawda? I później 3, 4 oraz 5. To wszystko ja Wam tłumaczyłem wcześniej. A pytanie, czy od tutaj nastąpi spadek, w takim razie to jest globalny clean, czy jednak będzie przebicie, bo jeżeli przebicie, to będziemy przechodzić na obliczenie z większym rozszerzeniem i w takim razie cały ten wzrost może się wydłużyć nawet na, nie wiem, pół roku, rok może nawet, czyli wiecie, w 26 będziemy w takim razie rosnąć, no nie? Ale tak jak mówię, dla mnie to jest bardziej alternatywa. Mi się wydaje, że na tym tutaj wzroście po prostu musi konkretnie ruszyć dominacja Bitcoina w dół, co spowoduje to, że alty po prostu dużo szybciej będą rosnąć. My właśnie realizujemy ten ostatni cykl, tak powiedzmy, ostatni etap tego cyklu, no i tyle. I później zmiana trendu i my realizujemy już bessę, tak? Wchodzimy w bessę i będziemy później mieli bardzo głęboki spadek absolutnie wszędzie. Więc ta struktura mi się podoba najbardziej, no nie? Tak jak mówię, mam nadzieję, że to da się zgrać z Bitcoinem. Mam nadzieję, że Bitcoin faktycznie realizuje ten impuls. Ja Wam pokazywałem na grupie jeszcze 6 godzin, a tam już jest dywergencja potrójna pomiędzy właśnie tymi wszystkimi falami spadkowymi. I mam nadzieję, że my teraz, tak jak mówię, narysujemy to odreagowanie, bo już dywergencja wskazuje na to, że no najwyższa pora narysować jakiś taki większy wzrost. Jeżeli to pyknie, jeżeli to wypali, to tak jak mówię, do góry, dawać tak na oko 6% i właśnie po tym spadku, żeby była korekta 1,1, bierzemy FIBO, naciągamy tutaj, naciągamy później na tą korektę i widzicie, 1,1 znajduje się w okolicach 106, 700 mniej więcej. I właśnie jeżeli to jest korekta ABC, to mniej więcej w tych okolicach musi nastąpić odreagowanie i kontynuacja właśnie wzrostu. Jeżeli będziemy szli do poziomu 100 mniej więcej, to w tym przypadku to już będzie impuls spadkowy, który będzie wskaźnikiem tego, że bessa już się zaczęła, no nie? A jeżeli na korekcie ABC wszystko się skończy, no to w takim razie, tak jak mówię, można mówić o tym, że będzie kontynuacja wzrostu. Wszystko, słuchajcie, więc jeżeli chodzi o alty, to w ogóle nie zmieniło się nic. Ja dalej trzymam się cały czas tego samego.
Na wzroście około 45% swojej pozycji już realizowałem. Brałem ATOM, brałem AAVE, no i tak jak mówię, częściowo swoje pozycje już zamknąłem, tak? Całą resztę ja osobiście trzymam i po prostu liczę na to, że Bitcoin niebawem odskoczy. Jeżeli Bitcoin odskoczy, ja uważam, że altcoiny będą się czuły jeszcze lepiej, no i my oczywiście, że narysujemy z wami jakieś tam odreagowanie. Odreagowanie będzie wszędzie, czyli jeżeli na przykład jest jakiś tam XRP, który w ogóle nie odskoczył, można powiedzieć, no to oczywiście, że jak Bitcoin ruszy na 6% do góry, to XRP też odskoczy. Nie mówimy o tym, że to będzie turbo wzrost, ale jakieś lokalne odreagowanie będzie wszędzie, więc tak naprawdę nie ma różnicy, co wy tam kupowaliście, czy DOT, czy ATOM, czy AAVE, i tak wszystko pójdzie do góry, no nie? Więc liczę na to, że to odreagowanie nastąpi. My narysujemy ten większy wzrost i tak jak mówię, tutaj później będziemy już patrzeć, jak dokładnie rynek rośnie. Czy to jest trójka, czy to jest impuls. Tak, sprawdzę sobie jeszcze, co się dzieje na monetce Ethereum. My mówiliśmy z wami o tym, że u nas wizualnie jest cały impuls, pamiętacie o tym, prawda? Raz, dwa, trzy, cztery oraz pięć. I my teraz realizujemy korektę do tego impulsu. No i właśnie mogę nawet wam to wszystko pokazać na grupie. Ethereum, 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 pamiętacie, prawda? U nas był taki impuls. No i my mówiliśmy z wami o tym, że nam wizualnie brakuje jeszcze jednej nóżki. Tutaj 4 oraz 5 do góry. I jeżeli popatrzycie sobie, raz, dwa, trzy, tutaj czwórka, tutaj jest piątka. Mamy cały impuls, tak? I właśnie rozpoczęcie korekty, to o czym mówiliśmy z wami na grupie. I teraz proszę zobaczyć, ot jest ten spadek, o którym mówiliśmy z wami. Tak samo w sumie jak wszędzie, prawda? My możemy to traktować oczywiście, że jako 1, 2 i teraz poleci turbo wzrost w kierunku, nie wiem, 10 tysięcy. Może być też na przykład rozszerzenie fali piątej. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka i będziemy mieli taki klin. Też będzie ok. W każdym razie nastąpi tutaj jakieś odreagowanie, będzie jakiś tam lokalny wzrost. I jeżeli Bitcoin się nie zesra, tak jak mówię, my zaraz dorysujemy, załóżmy ten brakujący impuls i później korekta, to mi się wydaje, że korekta oczywiście, że będzie też tutaj. No i załóżmy jakaś taka struktura, nie wiem, może clean nawet, później jakaś korekta, odreagowanie. I załóżmy o tą tutaj 4 będziemy mogli rozszerzyć do podwójnego zygzagu W, X, Y, no nie? Też będzie to wyglądało całkiem ok. No i bardziej globalnie, tak jak Wam mówiłem, wizualnie brakuje mi czwórki oraz piątki. Czyli nawet jeżeli my realizujemy, jest jeszcze opcja z bardzo dużym wzrostem, nawet do poziomu 10 tysięcy, ale jeżeli będziemy tak, wiecie, skromniej patrzeć na to wszystko, to od raz, dwa, trzy i no tutaj jakaś taka 4, 5. Co zgrałoby się z Bitcoinem oczywiście, że z tą brakującą falą i rozpoczęcie większego spadku. A więc tutaj wszystko mi się podoba. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ja wam tam wcześniej pokazywałem. Zaraz wam znajdę tą analizę.
My kiedy mieliśmy z wami, my rozgrywaliśmy z wami Ethereum, pamiętam, i ja wam rysowałem właśnie taki impuls, pamiętacie? I mówiliśmy z wami, że będzie minimum ABC, a może nawet 1, 2 i 3, 4, 5. Tutaj był cały impuls, mówiliśmy z wami, że będzie korekta i po tej korekcie my czekamy na ten właśnie strzał w kierunku 4000. Dawajcie, my sobie otworzymy później kolejną aktualizację. No zobaczcie, była korekta, tak, impuls, korekta, impuls, czekamy na spadek i później kontynuacja wzrostu. Otwieramy kolejny. Tak, widzicie, jest to zejście. Dostaliśmy spadek poniżej tej trend linii i właśnie spadek powoli, powoli, powoli się rozkręca. My dostaliśmy z wami tą nóżkę w dół, tak? To o czym mówiliśmy z wami, o zobaczcie. Czekaliśmy na spadek, spadek dostaliśmy. I później właśnie to było odreagowanie, mówiliśmy, że jest A, raczej korekta się skończyła, tutaj jest 2 albo B, prawda? No i my czekamy z wami o ten tutaj wzrost. I ten wzrost to jest właśnie o ten tutaj strzał, który my z wami realizowaliśmy. Też wszystko fajnie. Tyle, że teraz ja nie wiem, czy to czasem nie było, wiecie, rysowałem ABC wam, a teraz już nie wiem, czasem to nie jest impuls, bo mi się wydaje, że jest możliwym całkiem to, że my dostaliśmy nie ABC, a tylko 1, 2, 3, tutaj będzie 4 oraz 5. Dorysujemy cały impuls i można na korektę. Więc tutaj też wszystko ładnie, tyle, że tak jak mówię, jest to mnie wrażenie, że tutaj jest nie korekta ABC, a tylko będziemy tworzyć taką większą, dłuższą konsolidację i później jeszcze jedno wejście do góry, to będzie mniej więcej pod koniec tego roku i rozpoczęcie już większej korekty. No, więc wygląda wszystko całkiem ok. Mam nadzieję, że Bitcoin nam teraz nic nie popsuje i że altcoiny jednak dadzą nam zarobić jeszcze więcej. Obserwuję teraz ten impuls, jeżeli to wypali i my narysujemy to odreagowanie, no to przed wami jest konkretny scenariusz, którego będziemy się trzymać. Będziemy tylko i wyłącznie patrzeć, czy o ten tutaj wzrost jest piątką, co będzie negować obliczenie spadkowe, czy jednak tutaj będzie zwykła korekta ABC. Jeżeli ABC, to do końca tego miesiąca i na początku września my będziemy realizować o takie coś. Wszystko. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.